Uniwersum Wiedźmina jest bardzo rozbudowane. W końcu Andrzej Sapkowski napisał w nim wiele opowiadań, jak i całą sagę o przygodach Wiedźmina Geralta i królewny Ciri. Jednakże sam autor nie odpowiada w pełni za wszystko, co w tym świecie pokazano i o czym doskonale wiemy. Akurat w przypadku dzisiejszego materiału oprzemy się o to, co Sapkowski napisał, a co później rozbudowali twórcy gier, jak i sami fani. W dzisiejszym odcinku przyjrzymy się Itlinie i jej przepowiedniom. Będzie o białym zimnie, które doskonale znamy z książek oraz gier, ale także o proroctwach, które Itlina zostawiła, a które są jedynie wzmiankowane. Dodatkowo puścimy trochę wodzy fantazji, bo postaram się opisać i przybliżyć Wam wydarzenia, które elfia wieszczka przepowiedziała, a które nie miały jeszcze miejsca w świecie Wiedźmina. Zapraszam do oglądania. Słuchajcie, dzięki za wszystko, co robicie, a mam na myśli wasze subskrypcje, łapki w górę i komentarze. Miło jest otrzymywać ten feedback już na starcie. Dzięki. Akcja Wiedźmina trzy rozgrywa się w tysiąc dwieście siedemdziesiątym piątym roku, czyli siedem lat po drugiej wojnie północnej, której kluczowym momentem była oczywiście bitwa pod Brenną, zakończona zwycięstwem Królestw Północnych. Rok tysiąc dwieście siedemdziesiąty piąty będzie stanowił dla mnie punkt odniesienia, jako ta data, na której zakończyły się wydarzenia przedstawione w grze Wiedźmin trzy Dziki Gon oraz w dodatkach. Itlin Aegli eb Avenien, mam nadzieję, że tak to się czyta, będę mówił po prostu Itlina, to legendarna elfia wieszczka, która żyła prawdopodobnie setki lat przed tymi wydarzeniami. Spójrzmy więc na to, co przepowiedziała i co się sprawdziło do tej pory. Będę się tutaj posiłkował fragmentami z książek zsumowanymi na wiedźmińskiej Wikipedii. W kontekście tej opowieści nie sposób nie zacząć od słynnej przepowiedni, która zakłada kataklizm, jakim jest białe zimno. Proroctwo mówi o wieku miecza i topora oraz wilczej zamieci, czyli stuleciu, w którym, niczym w opowieściach z Narni, nastanie wieczna zima, która śniegiem i lodem pokryje cały świat, zmuszając ludzi do walki o zasoby, zbrodni i pożogi. W ten oto sposób zginą wszystkie rasy humanoidalne na kontynencie, a świat odrodzi się za sprawą starszej krwi, która płynie w żyłach Ciri, będącej potomkinią Lary Dorren. Fabuła Wiedźmina trzy skupia się natomiast właśnie na uratowaniu Ciri, by ta koniec końców mogła przezwyciężyć białe zimno i sprawić, że to, co przepowiedziała Itlina, nigdy nie będzie miało miejsca. Naukowe wyjaśnienie tego zjawiska, na temat którego dywagacje znajdziemy również w książkach Sapkowskiego, sugeruje, że Itlina przewidziała zmianę kąta nachylenia planety, a co za tym idzie przebiegunowanie. Wierzyć słowom i obliczeniom Nimue, brugeńskiej czarodziejki i badaczki historii Ciri, Geralta i Yennefer, całkowite zamarznięcie półkuli północnej nastąpi dopiero za około trzy tysiące lat.
Faktem jest białe zimno. Cywilizacja półkuli północnej skazana jest na zagładę. Zniknie pod lodami rozrastającego się lodowca, pod wieczną zmarzliną i śniegiem.
Nie ma jednak co panikować, bo trochę potrwa, zanim to się stanie.
Jak długo? Jak długo to, według ciebie, potrwa? To znaczy, ile mamy czasu?
Sporo.
Ile Nimue?
Jakieś trzy tysiące lat.
Trochę mnie uspokoiłaś. Ale tylko trochę.
Co natomiast wiemy o pozostałych wydarzeniach, które Itlina przewidziała i które rzeczywiście miały miejsce w uniwersum Wiedźmina? Aby dobrze odnieść się do tych wydarzeń, musimy zajrzeć do dziesiątego tomu encyklopedii Maxima Mundi, która przedstawia biogram elfiej wieszczki. Tam też dostrzeżemy rzeczy, które w świecie Wiedźmina miały już miejsce, jak i te, które dopiero mają się wydarzyć. Itlina przepowiedziała obie wojny północne, które zakończyły się w tysiąc dwieście sześćdziesiątym ósmym roku, lecz także wielkie zarazy, z których jedna wybuchła w tym samym roku z winy Ciri, która nieświadomie przeniosła zarażoną dżumą pchłę z innego świata, co jest świetnie przedstawione w książkach. Co więcej, druga fala epidemii według Itliny przypadnie na rok tysiąc dwieście siedemdziesiąty drugi, czyli czas, w których dzieją się już gry od C D Projekt Red. To dlatego Catriona jest tak często wzmiankowana w Wiedźminie jeden, mimo że występuje tam błąd, który powoduje rozbieżności chronologiczne. Kolejna taka fala została zapowiedziana na tysiąc dwieście dziewięćdziesiąty czwarty rok. Z ciekawszych wydarzeń, które znajdują swoje odzwierciedlenie w grach, jest przepowiednia mówiąca o tym, że w tysiąc dwieście siedemdziesiątym drugim roku rozpocznie się czteroletnia seria polowań na czarownice. Dokładnie to samo widzimy w grach, częściowo już w Wiedźminie dwa, a w pełnej krasie dopiero w Wiedźminie trzy. Idąc dalej tropem proroctw Itliny, docieramy do tysiąc trzysta dziewiątego roku. To właśnie wtedy w Kaedwen ma się rozpocząć wojna dwóch jednorożców, która potrwa dziewięć lat. Nazwa została prawdopodobnie zainspirowana angielską wojną dwóch róż, która posłużyła za inspirację do gry o tron George'a R. R. Martina. Wiedźmiński odpowiednik sugeruje jednak, że będzie to walka o sukcesję na tronie kaedweńskim, ponieważ to w herbie tego królestwa znajduje się wizerunek jednorożca. Ostatnim wzmiankowanym wydarzeniem jest tak zwany najazd Haków, którego początek Itlina wyznaczyła na rok tysiąc trzysta pięćdziesiąty. Niewiele wiadomo o tym ludzie, więc rozbudza on wyobraźnię fanów. Hakland, bo tak się ma nazywać kraina Haków, znajduje się gdzieś daleko na zachód od Gór Sinych. Wedle Itliny w tysiąc trzysta pięćdziesiątym roku Hakowie najadą Królestwa Północne i być może częściowo także i Nilfgaard. Biorąc pod uwagę geografię i aluzje w świecie Wiedźmina, Hakowie utożsamiani są z Mongołami, Hunami, Scytami bądź ludami tureckimi, które początkowo prowadziły koczowniczy tryb życia, a później rozpoczęły podboje w kierunku zachodnim.
Trzeba przyznać, że te przepowiednie są całkiem ciekawe, a ekscytacja potęguje się na myśl, że powstaje Wiedźmin cztery. Pytanie tylko, w jakich czasach zostanie osadzony. W przyszłości, czy może przedstawi genezę szkół wiedźmińskich? No a co wy o tym sądzicie? Czy przepowiednie Itliny również rozbudzają waszą wyobraźnię? Dzięki wszystkim za obejrzenie tego materiału. Jeżeli wam się podobał, to zachęcam do zostawienia subskrypcji lub łapki w górę. Sprawdźcie też pozostałe filmy z uniwersum Wiedźmina. Do następnego razu, cześć!